Hello, hello, cześć. Nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień zajmuję się uczeniem dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale podpowiadam, jak poradzić sobie z nauką języków obcych, albo też pomagam rozwikłać jakieś językowe zagwozdki z zakresu oczywiście języka angielskiego. Jakiś czas temu na tym kanale opublikowałam filmik, w którym polecam seriale do nauki języka angielskiego. Oczywiście mówiąc tutaj o serialach do nauki języka angielskiego, nie mam na myśli tutaj tego, żeby usiąść i studiować ten cały serial po kolei. Raczej kiedy doradzam komuś, jaki serial obejrzeć, bo chciałby się pouczyć języka angielskiego, zazwyczaj kieruję się tym, w jaki sposób aktorzy mówią w danym serialu, czy wymowa jest przystępna do zrozumienia, jaki jest zakres słownictwa, albo też to, czy w serialu pojawiają się różne akcenty, bo wiadomo, że angielski nie ma jednego słusznego akcentu. Ile ludzi, tyle akcentów. Ile krajów, w których używamy języka angielskiego, też tyle akcentów. Dlatego bardzo często stawiam na to, żeby były to różne wariacje odnośnie języka angielskiego. I w dzisiejszym filmie chciałabym przedstawić kolejną trójkę, kolejne trzy seriale, które uważam, że mogłyby się przydać i pomóc wszystkim tym, którzy chcą się uczyć języka angielskiego, chcieliby się podszkolić, a przy okazji też, żeby się nie zniechęcili do nauki. Ponieważ bardzo często jest tak, że niektórzy aktorzy mówią z taką wymową, której niestety na niskich poziomach nie jesteśmy w stanie zrozumieć, a bardzo często też osoby bardzo zaawansowane nie wiedzą i nie rozumieją, co oni mówią. No i żeby to, co oni tam mówią, i żeby to słownictwo było przydatne. Ok, pierwszy serial, od którego zacznę, to serial Lucifer. Nie będę tutaj może bardzo wnikać w historię, no ale jak możecie się domyślić, jest to historia diabła, który jest na ziemi i generalnie pomaga rozwiązywać różne zagadki kryminalne. To tyle, jeśli chodzi o fabułę. Ale dlaczego wybrałam ten serial, polecając go ludziom, którzy uczą się angielskiego? Ano z tego powodu, że mamy tutaj taki trochę miszmasz akcentów. Po pierwsze, Lucifer mówi z brytyjskim akcentem, a mieszka w Los Angeles, więc pozostali aktorzy mówią z amerykańskim akcentem. Bardzo fajnie mówi Lucifer.
Amenadiel!
Your return to the underworld has been requested.
Let me just check my calendar. Here it is. The 7th of Never through to the 15th of Ain't Gonna Happen. How does that work for you guys? <laughs> Try it. You think Father's upset now?
He will not be merciful for much longer.
Więc właśnie głównie z tego powodu, że mamy tutaj różne akcenty, właśnie polecałabym ten serial. Możecie w nim bardzo łatwo usłyszeć różnicę między brytyjskim a angielskim, a amerykańskim angielskim, także jest to ciekawa propozycja. Dodatkowo jest tam odrobina humoru, zagadki kryminalne, nie nudzi za bardzo, więc myślę, że mógłby się spodobać wszystkim tym, którzy uczą się angielskiego. Kolejny serial, który przyszedł mi do głowy dla wszystkich tych, którzy uczą się angielskiego, to taki trochę odgrzewany kotlet. Bo jest to serial po angielsku Gilmore Girls, a po polsku się nazywało to Kochane Kłopoty. Nie mówię, że jest to serial dla widowni 30+. Raczej jest to dla tych osób, które są trochę młodsze, ponieważ jest to serial o nastolatce i problemach, ale jest to serial z początku lat 2000. Więc jest to taki typowy serial obyczajowy o amerykańskiej nastolatce. Ale skoro jest to typowy serial o amerykańskiej nastolatce, nie przeznaczony dla osób, raczej nie przeznaczony dla osób 30+, dlaczego go polecam? Ano, z bardzo podobnego powodu jak poprzedni, czyli serial Lucifer. Większość bohaterów w tym serialu to Amerykanie i oni mówią z akcentem amerykańskim. Mówią dość wyraźnie i bardzo miło się tego słucha. Te wyrażenia, których tam używają, to są takie typowe zdania z życia codziennego, więc to też jest powód, dla którego to polecam, ponieważ część z tych wyrażeń może Wam się przydać w życiu codziennym, kiedy będziecie chcieli, nie wiem, załatwić jakieś rzeczy w sklepie, kupić coś, zamówić w restauracji. Także no, są to takie przydatne zdania. A oprócz tego jest tam jeden z bohaterów, mówi bardzo z francuskim akcentem, więc to może być wyzwanie. Zrozumieć, co on mówi z tym francuskim akcentem, to jest nie lada wyzwanie. Dlatego dla osób młodszych i głównie dla kobiet polecałabym ten serial, bo jest taki miły, łatwo się go ogląda, a można się z tego nauczyć przydatnych zwrotów. A że jest to serial obyczajowy i o życiu nastolatków, to myślę, że tam jest też sporo takich kolokwializmów, takiego języka bardziej młodzieżowego niż takiego typowo z książki. Dlatego go polecam.
Mom!
What? God, hi.
It's 7:10.
I set the clock for 5:45, so it's 7:10.
Ok, a trzeci serial, który chciałabym polecić do nauki angielskiego, ale z zastrzeżeniem, że jest to raczej dla wszystkich tych osób, które są na wysokim poziomie i bardzo lubią science, czyli wszystkie nauki ścisłe, to jest The Big Bang Theory. Po polsku Teoria Wielkiego Podrywu. Dlaczego polecam Teorię Wielkiego Podrywu? Z bardzo prostego powodu. Jest tam tyle różnego słownictwa związanego z fizyką, matematyką i innymi naukami ścisłymi, że tego nie ma w żadnym innym serialu i jeśli ktoś chciałby opanować to słownictwo, to to chyba jest jedyny serial, w który zrobi to w tak przystępny, zabawny sposób, bo jest to serial o dwóch nerdach, two nerds, czyli kujonach, mówiąc po polsku. Ale oni są przecież doktorami fizyki, więc i ten serial opowiada głównie o ich życiu, o ich pracy i ich przyjaciołach, którzy są również związani z tą pracą i z naukami ścisłymi. Dlatego tam wszystko kręci się wokół tej fizyki i matematyki. Dlatego uważam, że jeśli ktoś chciałby rozwinąć słownictwo, głównie z tej dziedziny, no to polecam. Serial jest amerykański, więc będzie to American English, ale to nie zmienia faktu, że to słownictwo może się przydać.
Of 360, you should be able to figure out how to get into a stupid building.
What do you think their combined IQ is?
Grab the door!
Madonna was married to this Ridgemont High alum. Oh my God, Sean Penn!
How do you know these things?
I go outside and I talk to people.
Poza tym pamiętajcie, nieważne, jaki serial oglądacie albo jaki film oglądacie, ważne jest to, że oglądacie go w oryginale. Na dole macie napisy. Na początek, jak ktoś jest na niższym poziomie, to polecam napisy polskie. Potem w miarę z upływem czasu polecam zamienić napisy polskie na napisy angielskie, a potem z czasem w ogóle oglądać bez napisów. I jeśli ktoś będzie w stanie oglądać Big Bang Theory bez napisów, no to szacun. Ok. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik się Wam przyda. Znajdziecie może tu jakieś przydatne seriale do nauki angielskiego. Może możecie napisać mi w komentarzu, jakie seriale do nauki angielskiego Wy polecacie, na czym Wam się najlepiej uczy, jakie seriale mają przyjazny akcent do nauki. Dlatego zostawcie informację w komentarzu, ja chętnie poczytam, bo przecież ja też nie znam wszystkich seriali na świecie, a chętnie też bym czasem coś obejrzała. Ok, pamiętajcie, że filmiki na tym kanale pojawiają się co środę, dlatego see you next week.